Kalisz Dawid Baranowicz, Wiśniewiecki Tomasz Grudziądz.
No, w zawodach ogólnopolskiego turnieju W K S-u w Krotoszynie startuje Waldek sto osiemdziesiąt osiem osób
Z trzydziestu jeden klubów z całej Polski.
z całej Polski. No frekwencja jest super i się cieszymy, że tylu zawodników się zjechało do Krotoszyna.
A przy okazji tych zawodów dzisiaj będzie jeszcze taka miła uroczystość wręczenia nagród finansowych ufundowanych przez oba samorządy naszym olimpijczykom Radosławowi i Robertowi Baranowi.
I przed położeniem na łopatki zwycięża Sobolewski Piotr, Bizon Milicz.
Są to zawodnicy, oboje wychowankowie klubu sportowego L K S Ceramik Krotoszyn, którzy wywalczyli nominację na Igrzyska Olimpijskie w Rio de Janeiro dwa tysiące szesnastym.
Jest to ogromny sukces Krotoszyna.
Na matę prosimy trzydzieści osiem kilo
W ośmiu latach Krotoszyn doczekał
Tak.
jeszcze.
się kolejnych olimpijczyków i to dwóch braci, co jest wydarzeniem bez precedensu.
Gali sportowej. A prezentują się przed Państwem reprezentacje trzydziestu jeden klubów, a wśród nich A K S Piotrków Trybunalski, Ares Wałbrzych, A A S Jakubice, Bizon Milicz, Budowlani Łódź, Centrum Sportu i Rekreacji Dąbrowa Górnicza, Grunwald Plewiska, Grunwald Poznań, Gryf Wojnowo, Heros Czarny Bór, Husarz Gniezno.
Szanowni Państwo, mam przyjemność szczególnie przywitać naszych najmłodszych zawodników i zawodniczek z całej Polski na turnieju ogólnopolskim, na turnieju ogólnopolskim młodzików w zapasach w stylu wolnym. Serdecznie Was witamy. Szanowni Państwo, dziś jest wyjątkowa uroczystość. Zanim przywitam naszych zaproszonych gości, pozwólcie, że dwa zdania powiem o naszych olimpijczykach. Proszę Państwa, kiedy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku nasz wychowanek Wojciech Wala wyjeżdżał na Igrzyska Olimpijskie do Seulu, a więc minęło dwadzieścia osiem lat, byliśmy wszyscy dumni, zresztą mamy tutaj zaproszonych również byłych prezesów naszego klubu Ceramika i wszyscyśmy się cieszyli i zastanawiali, kiedy będzie następny olimpijczyk. Proszę Państwa, minęło dwadzieścia osiem lat, można powiedzieć, czy to jest dużo, czy mało, i doczekaliśmy się nie tylko jednego olimpijczyka, ale dwóch. I to Roberta i Radka. Serdecznie Was witamy. Proszę Państwa, mało tego, że wychowankowie, to jeszcze bracia. Historia napisze, bo, je, bo tylko przed Wami jeszcze dwóch braci Lipieniów było w stylu klasycznym, a tak raczej startowali pojedynczo. Szanowni Państwo, wracając do olimpijczyków. Kiedy byliśmy na spotkaniu wcześniej u pana burmistrza z wizytą u pana starosty, powiedziałem jedno, żeby nie podnosić tutaj ciśnienia, że Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata, turnieje olimpijskie, przedolimpijskie, puchary odbywają się co roku, a Igrzyska Olimpijskie są raz na cztery lata i do Igrzysk Olimpijskich przyjmuje, przygotowuje się cały świat. Dlatego powiem krótko, Robercie i Radku, nie tylko, że Wam dziękujemy, ale jesteśmy z wa-, z Was dumni. Dziękuję bardzo.
Prezesa Wielkopolskiego Związku Zapaśniczego w Poznaniu pana Lecha Paulińskiego. Pani Beata Molenda otrzymuje złotą odznakę Polskiego Związku Zapaśniczego. Pan Piotr Włoczyński otrzymuje złotą gwiazdę Polskiego Związku Zapaśniczego.
Pan Zbigniew Kruk otrzymuje Złotą Gwiazdę Polskiego Związku Zapaśniczego. Pan Tomasz Ochman proszony tutaj do grupy, która otrzymuje odznaczenia. Duże brawa dla pana Tomasza Ochmana.
Samorządy nagrodzą tych, którzy dokonali rzeczy niezwykłej, czyli wywalczyli nominacje olimpijskie na Igrzyska trzydziestej pierwszej Letniej Olimpiady w Rio de Janeiro dwa tysiące szesnaście. Szanowni Państwo, o wystąpienie poproszę członków kadry narodowej w zapasach w stylu wolnym, wychowanków krotoszyńskiego Ceramika, dumę ziemi krotoszyńskiej, braci Radosława i Roberta Baranów. Szanowni Państwo, wśród nas są rodzice Roberta i rodzice Radosława. Serdecznie witamy.
No i dzisiaj możemy powiedzieć tak, że na ośmiu zawodników, którzy pojadą na olimpiadę do Rio de Janeiro, dwadzieścia pięć procent stanowią zawodnicy z Krotoszyna. I myślę, że to jest bardzo duży sukces. Panowie, my wam gratulujemy już tego, coście osiągnęli. Wiemy, ile potu na tych matach trzeba było przelać, ile wysiłku, ale widzicie, moi drodzy, wszyscy, że taka praca się opłaca, że z Krotoszyna można zostać olimpijczykiem i powalczyć o medal na olimpiadzie. Dlatego, moi drodzy młodzi zawodnicy, bierzcie z tych chłopaków przykład, będziecie trenowali, będziemy może mieli w przyszłości jeszcze więcej olimpijczyków. Wam gratulujemy. Ja też pozwolę sobie pogratulować rodzicom, bo wszystko, co dobre, zaczyna się w rodzinie, zaczyna się w domu. Moi drodzy, gratuluję wam takich chłopaków. I pozwolę sobie teraz po prostu wręczyć listy gratulacyjne podpisane przez moją osobę, przez panią przewodniczącą Rady Miejskiej, panią Zofię Jamkę. I żeby te listy gratulacyjne no, tak się lepiej przyjmowało, dołączam jeszcze drugi po prostu list, w którym jest zapisane, że nagrodę specjalną za uzyskanie eliminacji, w eliminacjach nominacji na igrzyska burmistrz Krotoszyna przyznał nagrodę pięć tysięcy złotych dla każdego z panów. Jeszcze raz gratulujemy, wszystkiego dobrego.
Krotoszyńskiego. Nagroda dla pana Roberta Barana i pana Radosława Barana za nominację olimpijską Igrzysk Olimpijskich Rio de Janeiro dwa tysiące szesnastego roku. Wszyscy
Dzień dobry Krotoszynie, dzień dobry zapasom, dzień dobry dziewczęta i chłopcy, zawodnicy z trzydziestu jeden klubów w Polsce. Mam ogromny zaszczyt w tak doborowym gronie i wśród tak znakomitych przyjaciół odebrać dzisiejsze wyróżnienie, najwyższe wyróżnienie polskich zapasów. Proszę Państwa.
Szanowny Panie Burmistrzu, Szanowny Panie Prezesie, jest nam niezmiernie miło, że w tak niewielkiej miejscowości jak Krotoszyn wywodzi się kolejnych dwóch olimpijczyków, dwóch zapaśników, którzy będą sławili nie tylko Krotoszyn, ale także Polski Związek Zapaśniczy, także nasz piękny kraj. Jeszcze raz.
Moi drodzy, jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkich witam w Krotoszynie. Witam zawodniczki, zawodników, sędziów, trenerów, działaczy, kibiców. Myślę, że dzisiaj tutaj będzie dobra zabawa. Wszystkim zawodnikom życzę dobrych walk i zwycięstw, sędziom trafnych decyzji, ale przede wszystkim, żebyście pozytywne wrażenia z Krotoszyna zabrali do swoich domów i je gdzieś tam później powielali. Moi drodzy, ogólnopolski turniej uczniowskich klubów sportowych, dziewcząt i chłopców w zapasach w stylu wolnym Krotoszyn dwa tysiące szesnaście uważam za otwarty.